Szukamy żarłocznych wiewiórek. <laughs> Co by dać im orzeszki? Mamy dla nich specjalne orzeszki. <laughs> Jaka ona śmieszną ma pozycję. Chodź, zobacz. No, ten też jest dobry. Ale opuściłaś. Ten jest niedobry? Ale zobacz. No zobacz, ja nie mam więcej. Wiewióreczko. Dawaj orzeszki. <laughs> No. Zobacz, jak ona ładnie prosi. Już ci zaraz dam orzeszka, zaczekaj. Już ci daję. Chwila, wiesz co? No tak, tak. <laughs> No chodź, jeszcze mam, tak. No miło, że wzięłaś tamtego, a może chcesz drugiego?
Masz wiewiórkę.
Gołąbek. Nie wiem, czy on jest zainteresowany orzeszkiem. No come on. Nie, nie chcesz orzeszka. Nie. Nie chcesz orzeszka. <laughs> Jaki gołąbek. <laughs> Ja chcę wiewiórkę. Zaraz mnie obejdą wszystkie gołębie z Łazienek. Nie, no musisz przyjść po kolejnego. Tutaj. Tutaj jestem. Tu. Nie fajne? To zaczekaj, mam drugiego. Nie pustego. Tak, zobacz, tu jest. Tak, tamten też mi się wydawał, że był pusty. <laughs> No, piję z kałuży. Chodź. Zobacz. Ale ja dzisiaj wzięłam orzeszków dla ciebie. Hmm? <laughs>